Cześć i czołem, robię dzisiaj test pewnego drogiego podkładu, który może być świetny, świetnie się zapowiada. A to dobrze, bo jak już coś jest takie drogie, to dobrze, żeby było dobre. <laughs> Słuchajcie, no, wykończmy makijaż i wtedy zrobimy sobie fajne, myślę, że takie dość fioletowe dzisiaj smoky odkrycie z paletą chłodną. Korektor wybrałam dzisiaj INGLOT numer 11, bo będę używać fioletów i chcę mieć dobrze tutaj zakrytą tą przestrzeń wkoło oczu. Fiolety wyglądają pięknie, niemniej potęgują, jeżeli mamy pod okiem przebarwienia, zasinienia i tak dalej. To sobie wybrałam korektor. To jest mgiełka Marca Jacobsa. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób sobie radzić z taką białą pandą. Wracam do pędzla, którym nakładałam przed chwilą podkład. Akurat o powieki tu się nie martwię, bo to będzie fajna baza pod makijaż. Całość utrwalę dzisiaj pudrem rozświetlającym LaMer. Najpierw pod oczami. Mam tutaj pędzelek na wierzchu Zmalowanej numer 113. Zmalowana i BOHO. Tak dość dużo wciskam, zaraz będę to omiatać. A na resztę twarzy T119. Jeśli macie jakieś nierówności na twarzy, dużo jakichś tam pryszczyków, blizn, czegoś zakrytego, to raczej nie pudrujcie w taki sposób wcierający, raczej wciskajcie. Bo będziecie po prostu przesuwać te produkty po twarzy, zanim one się zagruntują. Dobra, zacznę sobie dzisiaj ocieplanie twarzy, bo muszę w kontraście do tych oczu coś zrobić od Huli Benefitu, ale to jest Hoola w wersji light, pędzelek ze złotego zestawu. I teraz nie wiem, czy to w ogóle kiedyś pokazywałam, bo nie za bardzo lubię. Bronzer od Fenty Beauty i to jest Private Island. Wygląda tak. Nie do końca umiem się z tym kolorem dogadać. Chyba to tak zostawię, zobaczę, gdzie oczy mnie poniosą i wtedy ewentualnie to dokonturuję. Kredka do brwi Maka w kolorze Deep Brunette. Te kredki z Maka do brwi są takie dość specyficzne, dlatego że one są jakby połączeniem wosku i cienia. I możecie właśnie, jak je nałożycie, to później tak przy rozczesywaniu cieniować skórę między włoskami, wiecie, o co chodzi. One są takie specyficzne. Wydaje mi się, że są bardzo unikatowe pod względem formulacji, ale że też albo je się pokocha, Albo nie będzie się ich lubić używać. Żel do brwi to jest Bourjois Brunette. Dzisiaj drugi makijaż paletką Chłodno. Dzisiaj podstawimy na te fiolety, żebyście mogli zobaczyć, jak one wyglądają. Myślę, że użyję koloru sezonu, zimnej kawy, perłowego wrzosu henny. Do tego brązu także zrobimy coś typowo fioletowego. Jak widzicie, korektor mi się zebrał. Korektor mi się zebrał, ale to nic. Ja to zaraz poprawię. Będę Wam tutaj pisać ładnie, jakich kolorów używam i posłuchajmy muzyki.
Słuchajcie, mam dzisiaj ochotę na ogromne rzęsy, dlatego klej Hudy, rzęsy, przyznaję bez bicia, nie mam pojęcia jakie są, po prostu jaki to jest model, leżały tutaj koło mnie. I zrobimy jakieś takie fajne, zimne, wyraźne, duże usta. Już coś mi tu po głowie chodzi, tylko muszę znaleźć odpowiednią konturówkę. Dobra, i teraz czas na te usta, o których wspominałam. Obrysuję ją konturówką Glamu. Szminka też glamowa, próbka laboratoryjna, szminki i konturówki w regularnej, myślałam, że coś słyszę, ofercie pojawią się na pewno po nowym roku, także jeszcze trochę cierpliwości. Postanowiłam, że będę więcej wtrącać w moje filmy produktów, których może już mniej używam, może zapomniałam. Więc róż pomieszam ten, to jest Too Faced, seria była taka latem, Fruit Cocktail Strawberry, to jest odcień. A i pędzelek Daniela Hulu DS4. I rozświetlacz Too Faced też, o, jakiś zbieg okoliczności, Candlelight. I myślę, że je dwa wymieszam. To był kiedyś bardzo hitowy rozświetlacz. Jak na dzisiejsze standardy to już chyba taki hitowy nie jest. Chociaż właśnie wymieszany razem trzeba przyznać, że daje ładne takie złoto-różowe wykończenie. I myślę, że na tym ten makijaż już zakończę, bo przede wszystkim zależało mi na pokazaniu Wam niesamowitej jakości matów oraz na tym mi wewnętrznie zależało, żeby sobie zrobić wielkie usta i wielkie rzęsy, gdyż od kilku dni u nas w domu panuje bostonka, także wiecie, mój wygląd był na końcu łańcucha pokarmowego. Tak, także No podoba mi się to, mogę iść gotować obiad. Mam nadzieję, że Wam ta propozycja też przypadła do gustu. Pamiętajcie o kciuku w górę, o subskrypcji, o komentarzu, dlatego że jak jesteście aktywni pod moimi filmami, czyli dajecie kciuki, zostawiacie komentarze, to wtedy ten film jest w algorytmie wyżej i więcej osób widzi go w sugerowanych. No nie ukrywam, że zależy mi na tym po prostu, żeby kanał się rozwijał, także jeżeli nie jest to problem, to zostawcie kciuka i zostawcie komentarz. Buziaczki. Pa!